Cały karnet bojowy rozdziału szóstego, darmowa emotka Lucid Dreams, wyciek eventu oraz naprawdę wiele więcej w tym materiale. Siemaneczko, z tej strony Sigu i witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale, gdzie oczywiście jak zawsze omówimy sobie najciekawsze nowości ze świata Fortnite'a. I dzisiaj między innymi pokażę wam wyciek nadchodzącego eventu z Juice wrldem, czy właśnie karnet bojowy na rozdział szósty. Także oglądajcie ten film do końca, bo naprawdę warto. Na samym starcie oczywiście stawcie tutaj łapkę w górę oraz zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Nie zapomnijcie również użyć mojego kodu w sklepie sigusiek, będzie mi naprawdę strasznie miło. I widzowie, przygotowałem dla was coś fajnego, ponieważ na moim Discordzie powstał specjalny kanał Niki, na których możecie wysłać swój nick z Fortnite'a, a ja was dodam do znajomych. Dużo osób chciało coś takiego, więc jeżeli chcecie mnie dodać do Fortnite'a do znajomych, to po prostu wbijcie na Discorda, który jest w opisie. A ja już wam więcej, widzowie, nie przedłużam i przechodzimy wprost do naszych Fortnite'owych newsów. A my, widzowie, zaczniemy od tematu dość dużego błędu, który pojawił się przy wypuszczeniu Juice wrlda do sklepu. I słuchajcie, ten błąd polegał na tym, że w pakiecie Juice wrlda mogliśmy zobaczyć emotkę Lucid Dreams, czyli po prostu jak kupimy ten pakiet, to dostaniemy emotkę Lucid Dreams właśnie w tym pakiecie. I jak się po chwili okazało, Fortnite jednak popełnił błąd i tej emotki nigdy w pakiecie miało nie być. Zostało to po chwili usunięte, właśnie ta emotka została usunięta z wszystkich grafik i ze sklepu Fortnite'owego. No i słuchajcie, co z osobami, które kupiły pakiet, myśląc, że właśnie ta emotka będzie się w nim znajdować. No i widzowie, jeśli ktoś z was kupił pakiet Juice wrlda o pierwszej w nocy, kiedy właśnie on pierwszy raz wyszedł do sklepu, no to słuchajcie, dostaniecie za darmo emotkę Lucid Dreams, bo niby nie powinniście jej dostać, no bo ona nigdy nie miała być w zestawie, no ale słuchajcie, przez to, że wyświetlała się w zestawie, no to po prostu dostaniecie ją za darmo już w grudniu, czyli zapewne pierwszego grudnia. Również ta emotka sama w sobie pojawi się w sklepie, będzie ona prawdopodobnie kosztować pięćset fałdolców, także jeśli właśnie chcecie tą emotkę, no to również będziecie mogli ją kupić. A osoby, które kupiły właśnie zestaw Juice wrlda o pierwszej w nocy, no to po prostu dostaną tę emotkę, kiedy ona wyjdzie. Niestety Fortnite nie odniosło się do zarzutów, że właśnie skin miał kosztować tysiąc pięćset fałdolców, a nie tysiąc osiemset, tak jak oni to zapowiadali. Także jeżeli ktoś liczy na obniżkę cen Juice wrlda do tysiąc pięćset, tak jak zapowiadali na początku, to niestety prawdopodobnie oni tego nie zmienią. My, widzowie, przechodzimy do kolejnego tematu i jest to wyciek eventu, który będzie miał miejsce już jutro, także jeśli nie chcecie spoilerów, to po prostu możecie przewinąć ten fragment, ale słuchajcie, Hypex właśnie nam wstawił teasery, jak będzie wyglądał koncert oraz cały event. Także pierwsze nagranie, jakie dostaliśmy, to słuchajcie, że taki właśnie motyl riftowy będzie leciał do nieba, no i właśnie z gwiazd ułoży się napis dziewięć dziewięć dziewięć. I prawdopodobnie to nagranie jest jeszcze sprzed koncertu, więc przed koncertem po prostu pewnie będziemy mieli właśnie taką cutscenkę. Następne nagranie, jakie dostaliśmy właśnie z nadchodzącego eventu, no to słuchajcie, że na właśnie siedzibie Doga Powróci słynne urządzenie z rozdziału drugiego Midasa, czyli będziemy mieli właśnie jakieś urządzenie z kulą magnetyczną od Midasa, tylko tym razem na siedzibie Doga i ona również będzie miała swój udział w evencie. I ostatnie nagranie, jakie dostaliśmy, no to słuchajcie, już jest wielki wybuch na siedzibie Doga. Dokładnie tak, będzie wielki wybuch na siedzibie Doga i prawdopodobnie to nas przeniesie już do rozdziału szóstego. Także event zapowiada się bardzo podobnie do tego, co mieliśmy w oryginalnym rozdziale drugim, tylko właśnie ma tutaj teraz takie elementy właśnie Snoop Doggowe i w ogóle cartoon, więc naprawdę no zapowiada się po prostu ciekawie. Co do samego eventu, to dostaliśmy również informację, że sam Fortnite finał będzie trwał właśnie dwadzieścia minut i piętnaście minut ma być poświęcone na sam event oraz pięć minut ma być poświęcone na taki jakby wstęp oraz y, właśnie końcową muzykę. Tak więc finał Fortnite Remixu ogólnie trwa dwadzieścia minut, ale piętnaście minut mamy samego eventu. Tak więc event zapowiada nam się naprawdę długi, no bo słuchajcie, dwadzieścia minut to jest strasznie dużo czasu i podejrzewam, że chociaż połowa z tego to będzie po prostu sam koncert tych wszystkich raperów, no i dziesięć minut również będzie przeznaczone na właśnie jakąś rozmowę, jakiś dialog, w ogóle całe wypuszczenie tej maszyny i no oczywiście wybuch. Więc z tego co wiemy, event zapowiada się naprawdę fajnie, a my teraz przechodzimy razem z tym wybuchem już do rozdziału szóstego oraz informacji na jego temat. I zaczynamy, widzowie, sobie od karnetu festiwalowego na rozdział szósty i już mamy informację, kto w tym karnecie się pojawi. No i w karnecie festiwalowym w rozdziale szóstym ma się pojawić New Jeans. Jest to właśnie taka grupa dziewczyn po prostu, która chyba śpiewa jakieś piosenki. Nie mam pojęcia, słuchajcie, nie ogarniam, nie znam ich, także nie mogę wam za dużo powiedzieć, no ale właśnie cała ich, cały ich zespół po prostu trafi do karnetu festiwalowego. Jak dobrze wiemy, od pierwszego grudnia posiadacze ekipaki będą mieli wszystkie karnety bojowe, to słuchajcie, jeśli macie ekipakę aktywną na swoim koncie, to również właśnie ten karnecik festiwalowy z tymi New Jeans będziecie mogli sobie zdobyć. Jeśli chodzi o kolejne informacje na temat rozdziału szóstego, no to Shina wstawił nam ciekawą informację, że na mapie w chapterze szóstym będziemy mieli specjalną miejscówkę, która będzie opierała się głównie właśnie na tych demonicznych maskach. I tak jak wam mówiłem, te demoniczne maski będą miały specjalne jakieś umiejętności i będziemy mogli je zdobyć w specjalnych skrzynkach. No i dowiedzieliśmy się właśnie, że taka specjalna miejscówka powstanie na mapie i na niej będziemy w łatwy sposób mogli te wszystkie maski zdobyć. Także jeśli ktoś będzie chciał sobie taką maskę zdobyć, to nie musi jej szukać po skrzynkach, a będzie mógł polecieć na tą miejscówkę i tam będą już po prostu na miejscu. I ta miejscówka ma się znajdować na południu mapy, czyli słuchajcie, gdzieś na dole, więc tam będziecie mogli jej po prostu szukać przy odpaleniu chapteru szóstego. I już powoli, widzowie, zbliżamy się właśnie do tematu skinów na rozdział szósty, więc zaczniemy sobie od skina do parasolki, a dokładniej parasolki na tryb rankingowy. No i dostaliśmy wyciek tej parasolki i widzicie ją teraz na ekranie. Wygląda ona właśnie w taki sposób, jest to właśnie Shock Umbrella. No i słuchajcie, jest ona po prostu złota, a za wygranie prawdopodobnie dostaniemy po prostu inny kolorek tej tarczy.
Więc tak wygląda parasolka za wina oraz parasolka za tryb rankingowy. Jak na parasolkę to wydaje mi się, że wygląda ona bardzo ładnie, jest bardzo minimalistyczna, no i po prostu no, chyba przyjemnie będzie się nią leciało. A teraz widzowie przejdziemy sobie do tematu, który chyba was najbardziej zainteresuje, czyli do karnetu bojowego na rozdział szósty. I słuchajcie, jak już widzieliście na moim kanale, no to pokazywałem wam grafikę, która wyciekła na rozdział szósty. No i właśnie w tej grafice możemy zobaczyć wszystkie postacie, które znajdą się w karnecie bojowym właśnie na rozdział szósty. I z tego co wiemy na temat tego karnetu, no to słuchajcie, będzie on już normalny, a nie tak jak właśnie teraz jest, że był tylko miesiąc sezon i będzie on miał normalnie jak każdy inny karnet sto stopni. A teraz widzowie wam powiem, w jaki sposób może wyglądać kolejność tego karnetu, czyli jaką skórkę dostaniemy jaką pierwszą, a właśnie jaką skórkę dostaniemy jako ostatnią. Także widzowie, zaczynając od pierwszej skórki, którą dostaniemy właśnie od razu po zakupie karnetu bojowego, no to myślę, że nie jest to ciężkie. Dostaniemy po prostu tego czerwonego samuraja. Kolejną skórką, którą dostaniemy na kolejnej stronie, czyli właśnie prawdopodobnie za dwudziesty poziom, no to słuchajcie, jest to ta niebieska babka. Właśnie jest to taka niebieska troszeczkę kuno i wydaje mi się, że ona będzie jako drugi skin. Przechodzimy dalej już na stopień trzydziesty, no i tutaj będziemy mogli się spodziewać tego właśnie ziomeczka w białej masce. Myślę, że on właśnie może się znajdować na stopniu trzydziestym, no i widzowie, przechodzimy teraz do kolejnego skina. Tym razem już przeskakujemy troszeczkę dalej na stopień pięćdziesiąty, no i właśnie za stopień pięćdziesiąty prawdopodobnie dostaniemy tego właśnie ziomka, takiego kota. Właśnie prawdopodobnie ten koci samuraj będzie na nas czekał w połowie już karnetu bojowego, no a my widzowie przechodzimy dalej. I przechodzimy już do przedostatniej skórki właśnie z głównego karnetu bojowego i prawdopodobnie na poziomie osiemdziesiątym znajdziemy tą typiarę, która właśnie ujeżdża jakąś lotnię ryby. Ona wygląda właśnie jak taki skinek, który może być właśnie przedostatni w karnecie, no i słuchajcie, główna postać karnetu bojowego, czyli za stopień setny dostaniemy tą typiarę właśnie demona. Jest ona bardzo powiązana właśnie z tematyką następnego rozdziału, no i wygląda po prostu jak skórka za setny poziom, no nie oszukujmy się widzowie. Jeśli chodzi o skin Godzilli oraz Baymaxa, no to widzowie, wydaje mi się, że Baymaxa możemy zdobyć po prostu jako taka bonusowa skórka. Zawsze mamy właśnie jakiegoś bonusowego skina w karnecie bojowym, no i prawdopodobnie będzie to po prostu Baymax. A jeśli chodzi o Godzillę, no to niestety widzowie, wydaje mi się, że Godzilla nie będzie w karnecie bojowym, tylko będzie ona na przykład do kupienia w sklepie. Tak mi się właśnie wydaje, że niestety Godzilli nie znajdziemy w karnecie bojowym, ale za to Baymaxa w dodatkowych nagrodach. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem właśnie Battle Passa O G, który wejdzie przy okazji Fortnite'a O G, no to widzowie, na ten temat jeszcze nie mamy zupełnie żadnych informacji i pewnie dowiemy się więcej po prostu przy wypuszczeniu rozdziału szóstego.
Możecie, widzowie, napisać w komentarzu, jak wam się podoba karnet bojowy na rozdział szósty, czy sobie go kupicie, bo będzie kosztował, słuchajcie, tysiąc fałdolców, a nie dziewięćset pięćdziesiąt. Możecie napisać właśnie, czy wam się podoba ten karnecik. No a ja myślę, że to już by było na tyle z tego materiału. Przypominam wam o zostawieniu subik oraz łapki w górę, jeśli film wam się spodobał. Nie zapomnijcie wpisać mojego kodu sigusiek w sklepie, będzie mi naprawdę strasznie miło. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!